Hej kochani, to znowu ja. Mówimy nieraz o królowej, właśnie mówię o nóżkach, jak bardzo są ważne dla królowej nóżki. Tutaj mam jedną rodzinę, która coś mi się nie spodobało, że nie ma czerwiu. Powinien być czerw już, a królowa była w dobrym stanie, kiedy się wygryzła z matecznika. I tutaj, kochani, najprawdopodobniej doszło właśnie do jakiegoś uszkodzenia królowej podczas lotu godowego. Jajeczka mi się nie pojawiły, pszczoły delikatnie wachlowały, ale bardziej mi się wydawało właśnie, że to jest wachlowanie, jeżeli chodzi o temperaturę. Ale sobie myślę tak, no muszę sprawdzić, czy jest królowa, prawda? To są właśnie te dwa czynniki, o których nieraz mówię, że są momenty, kiedy królową musimy namierzyć, czyli właśnie podczas powrotu po locie godowym. Teraz właśnie ją namierzyłam i mi uciekła, więc pewnie przeszła na drugą stronę, ponieważ porusza się bardzo szybko i na pierwszy rzut oka, jeżeli bym się jej nie przyglądła, to mogłabym stwierdzić, że aha, królowa jest, no i jest wszystko w porządku, prawda? Tutaj, kochani, bardziej mnie zaniepokoiło to, że pomimo tego, że jest i popatrzyłam na nią i to, że się bardzo ładnie, przynajmniej na pierwszy rzut oka, poruszała, to było widać od razu, że coś jest nie tak z jedną nóżką, że pociąga tą nóżką. To jest taki specyficzny chód królowej. Pamiętajcie, że jak nieraz przegląd robicie, to nie musimy sprawdzać, czy jest królowa. My szukamy jajeczek. Jak nie ma jajeczek, to dopiero w tym momencie, kiedy nie ma jajeczek, nie ma czerwiu i coś podejrzewamy, że może być nie tak, to dopiero wtedy musimy namierzyć królową. Czekajcie, kochani, bo ja ją muszę właśnie namierzyć. I teraz tak, nie puściły matecznika ratunkowego, ponieważ tam był matecznik na wygryzieniu poddawany, były zerwane, więc nie miały na czym odciągnąć mateczników, nawet nie tyle ratunkowego, co na cichą wymianę. Królowa najprawdopodobniej w ogóle nie podjęła czerwienia. Tutaj widzicie, chodzi. Ma rozłożone skrzydełka, spłaszczony tułów, więc gdzieś musiała być uderzona. Poza tym świtę ma, więc tutaj nic nie pozostaje, jak po prostu taką królową jak najszybciej w humanitarny sposób usunąć, a w jej miejsce, kochani, pomimo tego, że to jest rodzina silna, poddajemy matkę czerwiącą ze sprawdzonym czerwieniem, bo tutaj chodzi o to, aby jak najszybciej w tej rodzinie pojawił się czerw. Szkoda matuli, bo bardzo ładna matula, ale zobaczcie, od razu widać po budowie. Skrzydełka są tak rozłożone na boki, nóżka tylnia po prostu się pociąga za nią. Czekajcie, ja Wam od razu powiem, o czym Wam nieraz mówię. Tu nieraz, kochani, że jeżeli chodzi o jakość królowej, wystarczy, że braknie pazurka, a co dopiero uszkodzona jest nóżka. Czekajcie, bo ona pomimo wszystko rusza się szybko i ja muszę ją teraz znowu namierzyć. Tutaj jest, kochani. Ojej, nie idź mi tak szybko.
Czekajcie, żeby sobie... No właśnie, o tym pomyślałam, że sobie przejdzie na drugą stronę. Po prostu muszę sobie szybciutko rękę zmienić, wiecie, na prawą. Jednak jak człowiek jest praworęczny i potrzebuje coś zrobić szybko... Jeszcze mi telefon pada, wiecie o tym? Pewnie filmik Wam dopiero udostępnię, jak będę w zasięgu. Tu niestety mam bardzo słaby zasięg, więc on będzie później udostępniony. Ale już popatrzymy, kochani, jeżeli chodzi o królową. O, czekajcie. Chwytamy ją zawsze za skrzydełka, widzicie? Rozdziabiane skrzydełka i powłóczy. Oj, nawet spadła. Powłóczy nóżkami. I tak oceniamy też matki, kochani, czy ona chodzi prosto, czy się dobrze trzyma, jaką ma budowę skrzydełek. Wszystko ma znaczenie. Tutaj, tak jak mówię, nawet jakby ta nóżka była cała, nawet drugą ma uszkodzoną, więc tutaj no bardzo duży wypadek miała podczas lotu godowego. Szkoda, bo bardzo ładna matula, ona pięknie się naprawdę tutaj wygryzła. No i niestety ona już nie zasiądzie na tronie. Bardzo by chciała żyć, ale nie da rozwoju tej rodzinie. Bidunia, prawda? No ale takie wypadki też się zdarzają, złamane całe skrzydełko. No naprawdę miała wypadek. I zobaczcie, ocencie, kochani, chód, pomimo tego, jak już mamy taki przypadek, poobserwujcie, przyglądnijcie się, bo żebyście też na pierwszy rzut oka umieli później ocenić, że coś z tą królową jest nie tak. Więc przyglądamy się na budowę skrzydełek, jak wygląda, na nóżki, jak chodzi, czy się trzyma, czy traci równowagę, czy właśnie chodzi bokiem. Czekajcie, Bidunia, chodźże tu, chodźże tu, kochaniutka, bo się stresujesz. No pokaż jeszcze, wyciągnijmy doświadczenie, kochani, na Twoim przykładzie, bo to jest bardzo ważne, żeby później rodzina nie traciła. Ile mogę Wam pokazać, to Wam pokażę. To nie jest fajne, że Wam pokazuję, ale pamiętajcie, no niektóre rzeczy musimy widzieć i lepiej, żebyście to zobaczyli u mnie, a u siebie mogli szybciej zdiagnozować, jeżeli taką sytuację będziecie mieć. Królowa powinna bardzo ładnie się poruszać, skrzydełka powinny być ładnie zwinięte wzdłuż jej tułowia, nóżki ładnie się przesuwać, a tutaj po prostu nie ma tego wszystkiego. I już końcóweczka, nie chcę jej bardziej stresować, dla niej to też jest stres, jak i dla rodziny. Więc kochani, nie zawsze jest fajnie, ale pamiętajcie, cokolwiek się nie dzieje na pasiece, to to jest nasze doświadczenie. To jest przykre i zawsze nam będzie przykro, jeśli cokolwiek musimy zrobić nie tak, jakbyśmy chcieli, ale pamiętajcie, że królowa oddaje życie dla dobra 50 tysięcy pszczół. Jeżeli nie odda życia, no to kochani, 50 tysięcy pszczół będzie po prostu cierpiało. Więc tutaj miejcie zawsze na uwadze, że jeżeli przychodzi O usunięcie królowej. Mamy to robić szybko, jak najmniej bezboleśnie i pamiętajcie, takiej królowej nie kładziemy na trawie, nie wynosimy do lasu, aby w humanitarny i spokojny sposób skonała, bo to nie jest humanitarne. Taką królową po prostu trzeba jak najszybciej przygnieść, tak żeby ona po prostu nie cierpiała. Nie jest to przyjemne, nie jest to miłe, jest to bolące, będziecie mieć traumę. Na początku będziecie się z tym bardzo źle czuli i za każdym razem, kiedy znowu będziecie musieli coś takiego zrobić, zawsze odczujecie, że będziecie się źle czuli. Więc to nigdy nie znika. No popatrz, każdy chce żyć, prawda? Ale ona po prostu nie będzie w stanie dać życia rodzinie, a nie mamy żadnej innej rodziny, która by przetrwała z nią tyle czasu, ile ona by powinna potrzebować. Więc kochani, po prostu jeszcze się przypatrzcie. Dobra, kochani, do zobaczyska.